Ej, ty! Lubisz braindance'y? <laughs> Mam coś ekstra. Ryje banie, że ja pierdolę. No chodź, zobacz.
No dobra. Co tam masz?
Dla ciebie coś specjalnego. <laughs> Coś ekstra.
Aha. A konkretnie?
Najbardziej kurwa odjechany braindance, jaki widziałeś. Normalnie mózg rozjebany.
Okej. I skąd go masz? Kupiłeś prawa do wyłącznej dystrybucji na terenie Night City?
Skąd mam, skąd mam? To w śmieciach leżało. Ty nawet nie wiesz, jakie na wysypisku można skarby znaleźć.
To nie dla mnie.
Teraz tak mówisz. Ale wrócisz. Haha, <laughs> wiedziałem, że wrócisz. To jak? Kupujesz?
To co jest na tej kasecie?
No. No mówię ci. Jakby ci coś eksplodowało w czaszce. Kolory, dźwięki, uczucia. Typie, tego nie da się opisać. Przynajmniej ja nie umiem.
O, zaintrygowałeś mnie.
Ha! Wiedziałem, że się skusisz. Taśma jest twoja. A za kilka baksów mogę ci też pożyczyć odtwarzacz.
Nie trzeba, mam własny.
No racja. Tylko pewnie taki z wyższej półki, co nie? <laughs> A wiesz, <laughs> ta taśma ma swoje lata. Nie wiem, czy pójdzie na nowym sprzęcie.
Spróbuję puścić na moim sprzęcie. Najwyżej do ciebie wrócę.
<laughs> Pewnie, pewnie. <laughs> Wiesz, gdzie mnie znaleźć.
Nieznany format. Zajebiście. Miałeś rację, na moim sprzęcie nie chce działać.
A widzisz? Mówiłem. Kwestia tej, no, wstecznej kompatybilności, co nie? To co, puścić ci na moim odtwarzaczu? <laughs> Śmiga jak marzenie, tylko wiesz, dochodzi opłata za wypożyczenie sprzętu.
Oby ta taśma była warta tego całego zachodu.
Spokojnie, <laughs> satysfakcja gwarantowana, albo zwrot pieniędzy. No, to chodź.
Gdzie niby?
No poodtwarzacz, czy nie? <laughs> Przecież nie noszę go przy sobie. To mój odtwarzacz. Puszczaj, kiedy chcesz.
Kurwa, że też musiałem wylądować we łbie największego naiwniaka w Night City.
Co się stało?
Rozejrzyj się i połącz kropki.
Kosiarze. Cholera, dałem się zrobić.
Czyli nie usmażyło ci do szczętu mózgu. To dobrze. Wstawaj, słonko, bo zaraz przyjdą cię kroić.
Ty, a wiesz, że to jest ten koleś, co tu wcześniej wpadł na pełnej kurwie?
Wtedy z tym pojebanym latynosem?
No właśnie ten. Wyrównamy rachunki.
Chowanego ci się zachciało? Byłaś zjebie!
Może jeszcze kupisz u tego kolesia używaną igłę, co? Co mogłoby pójść nie tak?
Zamknij się.
Wyjebałem wszystkie kule! Chwila! No już!
Pieprzyć to wszystko!
Nasi padają!
O, proszę, głupiemu szczęście sprzyja. To co teraz?
Idę złożyć reklamację.
Jestem wolnym człowiekiem i mam prawo do odrobiny relaksu.
Myślę, że twoja laska miałaby coś do powiedzenia w tym temacie.
Nie trogaj!
Szukasz kłopotu?
Przychodzę z reklamacją.
O kurwa, typie! Wszystko w porządku? Jak tylko puściłeś taśmę, zaczęło tobą trzepać i...
Daruj sobie. To była pułapka. Wiedziałeś, co robisz. A wiesz, co ja zrobię? Powiedzieć ci?
Ej, spokojnie! Tylko spokojnie, kurwa!
Masz godzinę, żeby wyjechać z Night City. Na zawsze.
O Boże! O matko. Kurwa, dzięki. Wiedziałem, że...
Stul pysk, nie skończyłem mówić. Jeśli jeszcze kiedyś cię zobaczę, rozpruję cię od jaj po czubek głowy. Powoli. Rozumiesz? Zejdź mi z oczu.
Be a night hero. If you suspect any rogue AI activity, call the NetWatch hotline immediately.